Cumy zostały zdjęte. Sygnał dźwiękowy wydany i statek powoli będzie odpływał od nabrzeża z ekipą gotową do ostrej sobotniej zabawy dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na pokładzie środowisko wielokulturowe, wieloetniczne, o różnych odcieniach skóry, a więc multikulturowe towarzystwo wyrusza w sobotnią noc na zabawę na statku Nereida. Kapitan zdejmuje cumy, koło z tyłu statku się kręci, statek oddala się od nabrzeża, w oddali kolejne jednostki zacumowane przy nabrzeżu. Słońce powoli zaczyna chylić się ku zachodowi. Dziewczyny się kiwają, panowie raczej siedzą i się wzmacniają, przygotowują do nocnych występów kategorii różnej. Suma jeszcze trzyma statek od przodu.